Witajcie, dzisiaj przed nami szybki trening formy. Trening funkcjonalny z aerobikiem. Zacznij od marszu. Oddychaj głęboko, wdech nosem, wydech ustami. Jeśli praktykujesz jogę, wdech, wydech nosem. Jak będziemy zwiększać tempo, możesz robić wydech przez usta. Na początku zwykły marsz. Uruchom ramiona, barki w dół, pracuj plecami. Oddychaj głęboko. Spróbuj zmienić marsz na kopnięcie piętą w pośladek. Ściągaj łokcie w tył. Oddychaj głęboko. Zacznij wysuwać ramiona dynamicznie do przodu i wycofywać łokcie, doklejając łopatki. Cały czas kopiemy piętą w pośladek. Uwaga, wróć do marszu i teraz będzie zmiana. Naprzemienne kolano do łokcia. Lewy do prawego, prawy do lewego. Cały czas głęboki oddech. Uwaga, zmiana. Step touch. Dostawiamy raz na lewą, raz na prawą. Nogę jedną do drugiej. Ściągaj łokcie w tył. Pracuj plecami. Mocny brzuch. Popatrzcie, nie zaokrąglamy pleców. Plecy proste. Nogi pracują, ramiona pracują. Uwaga, do naszego step touch dołącz kopnięcie piętą w pośladek. Spójrzcie, pięta do pośladka. Bardziej dynamicznie.
I uwaga, wracamy do marszu. Weź głęboki wdech. Przeciągnij się, cały czas masażeruj. Z długim wydechem zaokrąglij plecy. I wdech. I wydech. Jeszcze jeden wdech. Zaczynamy. Przysiad. Stopy na szerokość bioder. Plecy proste. Nie wyginajcie się w lędźwiach. Lekko podwijamy kość ogonową, nie zaokrąglamy mocno pleców. Z wydechem idziemy, ale siadamy na razie nisko. Kolana staramy się trzymać nad stopami. Mocny brzuch i góra. I wydech dół, wdech góra, wydech dół, wdech góra, wydech dół, wdech góra, wydech dół, wdech góra, wydech dół. Bardziej siadaj w tył niż wysuwaj kolana do przodu. Wydech dół i wdech góra, wydech dół, wdech góra. Z wydechem wchodzisz w tył pośladkami, ale wciągasz brzuch, lekko podwijasz kość ogonową. Nie robimy tego ani tego. Wdech góra, wydech dół, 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 wdech góra. Jeszcze raz wydech, zatrzymaj się. Tym razem w przysiadzie zacznij pulsować mocno, wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową, staraj się trzymać proste plecy. Wyobraź sobie, że siadasz gdzieś na krzesełku z tyłu. Poczuj uda. Staraj się nie robić czegoś takiego, nie wychodzimy mocno kolanami przed stopę. Poczuj uda, wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową, pośladki też pracują. I powolutku wyjdź w górę. Na wdechu. Uwaga! Spowalniamy nasze skręty tułowia, kolano do łokcia. Stopy nieco szerzej niż biodra. Z wydechem prawy łokieć do lewego kolana, skręć się mocniej, trzymaj równowagę. Z wdechem wróć. I wydech. Lewy łokieć do prawego kolana, skręć się mocniej, trzymaj równowagę. I wdech, wróć. I wydech, prawy do lewego, mocny brzuch. Wdech, wróć. I wydech, lewy do prawego, mocny brzuch. I wdech, wróć. I wydech, prawy do lewego, mocny brzuch. Wdech, wróć. Staraj się nie pochylać, trzymaj tułów prosty.
Wydech, uwaga, popatrzcie. Lewy do prawego, unikamy tego. Nie pochylamy się. Ciągniemy kolanem do łokcia, proste plecy, wdech, wróć. Czujecie rotację w talii. I wydech. Prawy do lewego, wciągaj brzuch, wdech, wróć. I wydech. Lewy do prawego, wciągaj brzuch, trzymaj równowagę. Wdech, wróć. Aha. I wydech. Prawy do lewego, trzymaj równowagę na prawej nodze. Wdech, wróć. I wydech. Lewy do prawego, trzymaj równowagę na lewej nodze. I wdech, wróć. Uwaga, pozycja krzesła. Z jogi Utkatasana, czyli taki półprzysiad, jakbyśmy siadali na wysokim parapecie za nami. Spójrzcie, stopy na szerokość bioder albo razem, unikajcie tego łączenia kolan razem i tego rozchodzenia się. Kolana w jednych liniach. Przechodzimy sobie do stóp złączonych albo rozłączonych. Z wydechem wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową, proste plecy. Siadasz tak głęboko jak możesz, bez wyraźnego i mocnego wychodzenia kolanami do przodu. Staraj się siadać w tył, dłonie przed klatką, dłonie złączone przed klatką. Wciągaj brzuch. Uda pracują, pośladki pracują. Wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową. Wytrzymaj. Możesz dać ramiona w górę, opuścić barki w dół, jeśli nie czujesz napięcia w barkach. Długa szyja, podbródek do mostka. Całe stopy pracują na macie. Duże palce, małe palce, środki pięt. Oddychaj głęboko. Doklejaj łopatki do pleców. Wciągaj brzuch. I jeszcze jeden wdech. I uwaga, z wydechem prostujemy nogi, przenosimy dłonie przed sercem, ciężar ciała na lewą nogę. Na wdechu prostujemy prawą w tył. Wojownik trzeci. Ćwiczymy równowagę. Wciągaj brzuch. Lewa noga prosta, lewa noga jest podporowa. Brzuch wciągnięty. Jeśli lepiej Ci położyć dłonie na biodrach, zrób to. Staraj się wyrównać tułów z prawą nogą w tyle i wyobraź sobie, że kopiesz prawą piętą w górę do sufitu. Napinamy prawy pośladek, trzymamy dłonie przed sercem albo na biodrach. Mocny brzuch. Jeśli czujesz, że prawe biodro idzie w górę, obniżaj je do lewego. Wyciągaj się długą prawą nogą w tył i kop prawą piętą w sufit.
Jeszcze jeden wdech. I uwaga, z wydechem wciągnij brzuch. Staraj się przyciągnąć prawe kolano do brzucha. I na wdechu odłóż prawą stopę. Jeszcze raz Utkatasana, krzesełko. Siadamy sobie w tył w takim półprzysiadzie. Pilnuj, żeby kolana za bardzo nie wyszły w przód. Ściskaj pośladki. Plecy proste. Nie rób tego, nie rób tego i nie rób tego. Plecy proste w pionie. Myśl o pionie i siadamy z tyłu na parapecie nisko. Pośladki pracują. To jest taki półprzysiad, dłonie przed sercem. Pozycja krzesła w jodze, Utkatasana. Uwaga! Z tej pozycji teraz z wdechem wyprostuj nogi. Ciężar ciała na prawą nogę. Powolutku wciągnij brzuch na wydechu. Dłonie przed sercem. I z wdechem, obciążając prawą nogę, prostujemy lewą w górę. Wojownik trzeci. Unosimy lewą nogę w górę. Cały ciężar ciała na prawej nodze, prawa noga prosta. Jeśli ci wygodniej, połóż dłonie na biodrach. Kop lewą piętą lewej nogi w sufit. Wydłużaj cały czas lewą nogę w tył. Poczuj napięcie w lewym pośladku. Wciągaj brzuch i obniżaj lewe biodro w dół, tak żeby nie unosiło się za bardzo w górę. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wciągnij brzuch. Wracamy sobie do lewego kolana. Mocno do przodu. I na wydechu lewa stopa w dół. To był mocny trening na nogi, na pośladki. Jeszcze się troszeczkę rozciągniemy. Stopy na szerokość bioder. Z wydechem zaokrąglij plecy, wypchnij dłonie do przodu. Pooddychaj przez chwilę. I na wdechu unieś ramiona w górę. Rozciągnij na momencik całe ciało. Stopy nieco szerzej niż biodra. Z wydechem skłon w lewą stronę, rozciągamy prawy bok. I wdech góra. I z wydechem skłon w lewą, w prawą stronę. W prawą stronę rozciągamy lewy bok. Oddychaj głęboko.
I wdech góra. I z wydechem ramiona w dół. Jeśli masz w pobliżu ścianę, oprzyj palce prawej stopy na ścianie, ugnij lekko kolano prawej nogi, pięta na podłodze. Pochylamy się do przodu, tak żeby czuć rozciągnięcie w prawej łydce. Możecie to zrobić przy krześle, jeszcze dodatkowo się poprzyciągać. Rozciągnięcie w tyle prawej łydki, biodra równo. I powolutku zmieńcie nogę, palce lewej stopy na ścianę, lewa pięta na matę, ugnij lekko lewe kolano, przyciągnij się klatką do ściany, do przodu, być może do krzesełka, żebyś poczuł rozciągnięcie w lewej łydce. Wyrównuj biodra. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wróć do centrum. Możesz teraz oprzeć się o ścianę. Uwaga, ja będę do Was przodem, więc jeżeli robicie prawą nogę, oprzyjcie się lewą dłonią o ścianę. Kładziemy sobie prawą stopę nad lewe kolano, wypychamy prawy pośladek w tył, schodzimy w dół. Rozciągnięcie w pośladku. Robimy prawą stronę, możecie się oprzeć prawą dłonią, może to być też lewa, ściana po lewej stronie, ja jestem do Was przodem. Wypychamy prawy pośladek w tył i w dół, schodzicie tak nisko, dopóki poczujecie rozciągnięcie w prawym pośladku, ale bez dyskomfortu w prawym kolanie. Oddychamy bardzo, bardzo głęboko. Wczuwamy się w ciągnięcie w prawym pośladku. I uwaga, zmiana nogi. Prawa stopa na matę, lewa stopa nad prawe kolano i schodzimy sobie w dół lewym pośladkiem. Możecie zmienić dłoń w podparciu o ścianę. Ja jestem w moim ogrodzie. Mam ten trzepak tylko tutaj do wyboru. Stoję do Was przodem, Wy możecie zmienić zawsze kierunek, oprzeć się drugą dłonią o ścianę. Wypychajcie lewy pośladek w tył. Schodzimy w dół, ciągnięcie w lewym pośladku.
I jeszcze jeden wdech. I powolutku z wydechem wychodzimy sobie w górę. Oparcie o ścianę. Uwaga, zmienię dłoń. Przyciągamy prawą piętę do prawego pośladka z tyłu. W ten sposób. Nie za palce, ale popatrzcie, za kostkę. Zapięte, stopa flex. Rozciągnięcie przodu uda, kolana razem. Starajcie się w tej pozycji nie odbiegać w ten sposób kolanem, tylko bardziej ściągać je razem. Oprzyjcie sobie jedną dłoń o ścianę. Starajcie się trzymać uda i tułów w jednej linii. Nie wypychajcie bioder w przód, nie cofajcie ich. Czujemy ciągnięcie w przodzie prawego uda. Kilka głębszych oddechów, a stopę przyciągajcie tak głęboko jak możecie, czyli możecie też popatrzcie, jak już tu czujecie ciągnięcie zostać, albo maksymalnie do pośladka. Kolana razem, biodra w jednej linii. I uwaga, zmiana. Tym razem lewa pięta do lewego pośladka i znowu przyciągamy stopę nie w ten sposób, nie point, nie za palce, ale flex piętą. Popatrzcie, nie róbcie tego. Kolana razem, ciało w jednej linii, czujemy rozciągnięcie w przodzie uda. Wciągaj brzuch, opieraj się o ścianę. Wczuj się wciągnięcie z przodu lewego uda. Zakres przyciągania nogi tak głęboko jak możesz, bez kłucia w kolanie. Czyli jeżeli tu czujesz już rozciągnięcie w udzie, zostań. Jeżeli możesz bardziej do pośladka, spróbuj. Wciągaj brzuch, nie wypychaj bioder w ten sposób, ani pośladków. Trzymamy brzuch w jednej linii, pępek wciągnięty. No i moi drodzy, mamy też widownię oprócz tego od czasu do czasu za moim płotem. Rozluźnijcie się, jeżeli siedzicie w dużym mieście, zostańcie w domu. Jeżeli macie ogród, możecie sobie wychodzić na ogród, możecie robić wszystkie ćwiczenia w domu. Ja pokazuję Wam je w ogrodzie, żebyście łyknęli troszeczkę słońca. Będzie dobrze, zaufajcie. Spotkamy się razem na następnych zajęciach już w klubie, dlatego nie traćcie wiary. Potraktujcie ten czas jako czas dla Was. Czas na ćwiczenia w domu, na indywidualne wsłuchanie się w swoje własne ciało, w wewnętrzny spokój, może medytację. Zróbcie to, co zawsze chcieliście zrobić, ale brakowało Wam czasu. Może jakaś ciekawa książka, namalowanie obrazu, coś, na co macie ochotę. To był trening cardio.
Plus joga, połączenie na nasze nogi, troszeczkę na plecy. Jeżeli potrzebujecie więcej energii, ćwiczcie ten trening. Ja zapraszam Was do klubu FITOLOGY na stronę na razie, a w przyszłości do samego klubu oraz na mojego bloga blackandwhiteyoga.blogspot.com. Namaste, dzięki wielkie.